Cieszmy się, że jest lato, wakacje, zabawa. Cieszmy się z przyjaciółmi, przyjaźń to podstawa. Zawsze śmiać się i cieszyć, wszyscy tego chcemy. Zawsze jest Coca-Cola i super są też ceny. Lato, przyjaźń, Coca-Cola.
Latem słońce na niebie, Coca-Cola. Dla ciebie złoty dziewięćdziesiąt dziewięć za litr jeden.
Trzy powody, dla których warto pozostać w niedzielę w domu. Pierwszy. Drugi. I trzeci. Niedzielne pasmo komediowe tylko w Polsacie. Włącz właściwy kanał. Jeden z najsłynniejszych filmów erotycznych. Sylwia Kristel jako Emmanuelle. Piękna żona dyplomaty, która odkrywa rozkosze seksu, niekoniecznie w małżeńskim łożu. Emmanuelle w niedzielę piętnastego sierpnia o dwudziestej trzeciej czterdzieści. Tylko na antenie Polsatu dwa.
Wyładowanie w skrzydle C.